Kto odrzuca męską energię, odrzuca pieniądze. Dlatego, że jesteśmy połączeniem dwóch energii, męskiej i żeńskiej. I w tej tradycyjnym ujęciu, takim duchowym, mistycznym, z męską energią kojarzone są siła, sprawczość, struktura, agresja, taki, taka asertywność, granice. Z żeńską energią przepływ, wdzięczność, opieka, troska, wypełnienie tej struktury, taka uległość czasem, stagnacja i tak dalej. I teraz jesteśmy połączeniem tych dwóch energii, więc odrzucając którąś z tych energii, odrzucasz to, co z tej energii płynie. Co to znaczy odrzucając? To znaczy nie dając sobie zgody na rodzica takiego, jakim on był, mając do niego pretensje o to, co ci zrobił albo czego nie zrobił, o to, co dał albo czego nie dał w twoim życiu. Nie mając takiej wewnętrznej zgody na jednego z rodziców, odrzucasz to, co od niego płynie. Mając złość na niego wewnętrzną, będziesz w ruchu przeciwko tej energii, a nie ku.